Zoltan, zbierz obrońców. Co tu tak cicho? Myślałam, że będziecie się radować. Sam król Henselt zaszczyci nas swą osobą.
Wszyscy zginiemy!
Nie odeprzemy ataku!
Henselt jest niezwyciężony.
Głowy do góry! Wreszcie nie będziemy walczyć z pachołkami, ale z królem! I sam król będzie musiał uznać nasze zwycięstwo! A może się boicie? Może lepiej wywiesić białą flagę? To takie proste! Henselt szybko zaprowadzi tu swoje porządki. Krasnoludy wyplują płuca w kopalniach, a elfy szczezną, kryjąc się po lasach. Chłopi będą batożeni, bo nie ukłonili się dość nisko. Taki kraj chcecie zostawić swoim dzieciom?
Nie! Nigdy!
Strach was obleciał, bo nadchodzi Henselt? A kimże on jest? Bogiem? Nie! Ma ręce, nogi i krew! Czerwoną, tak jak my wszyscy! A jeśli ośmieli się przekroczyć te mury, trzeba ją będzie mu utoczyć!
Tak!
Na Henselta!
Niech żyje Saskia!
Wielu z nas nie zobaczy jutrzenki, nie wróci do swoich kobiet, nie napije się z przyjaciółmi. A my będziemy pielęgnować ich groby, kiedy spoczną w ziemi. Edirskiej ziemi! Ci, którzy przeżyją, będą żyć z podniesioną głową, bo tylko takie życie ma sens! A teraz do broni i na mury! Pokażmy Henseltowi prawdziwą wojnę!
Nadchodzą!